Dzień dobry, dzień dobry, witamy słoneczka.
Witamy na kolejnym pięknym odcinku.
Odcineczek za sto dziesięć złotych. Hmm.
Poszliśmy, wymieniliśmy to, co było i znowu kręcimy.
Dwie dyszki, no tak.
I znowu się kręci. <laughs>
I znowu się kręci. W ogóle pierwotnie miało tego tu nie być, ale że wzię-, wzięliśmy dwa razy milion, tak, dwie ostatnie, to mam szmaragdowe dolary.
Dwie ostatnie, tak.
Paradiso, gra o milion, Gwiezdna kasa, mega linia, ha, ha.
Taki, taki skład na ten odcinek.
No to trzymamy kciuki.
Trzymamy, trzymamy. Zdrapka.
Czwóreczka.
Mm.
To ty chyba ciągnąłeś.
Czy, czy pani, czy ja?
Z wachlarza.
Chyba z wachlarza.
Diamentu, szmaragdu. E, szukamy jej podkowy.
I podkowa.
Dobrze. A mamy? Karo mamy.
Ja już czekam z dzwonkiem.
Trefl. Biedronka. Dzwonek. Motyl. Jabłuszko. Wisienki. Jakoś tak krzywo.
Czy, czy, czy kamera może jest, co? Może kamerka jest trochę krzywo.
Nie wiem. Tęcza. Klucz. Muszla. Ananas. Winogrono. Pik. Są piki, są wyniki. Kier.
Czekamy na wygrywające symbole.
Awokado, szmaragd i podkowę. Garnek.
A i nie wygrywa.
Melon. Cytrynka. Korona i...
I śliweczka.
No nie ma. Nie ma.
Śliweczka. Czekaj, Kinia. Chyba faktycznie jest kamerka trochę krzywo. Czekajcie. O.
Hmm. To teraz Paradiso.
Teraz powinno być ok.
Z trzynastką to ja wybierałam. Wszystko będzie na mnie. Krab i flaming. No to tak. Krabik jest.
Jejku, jak to szybko idzie, nie? W porównaniu do tej za dwadzieścia.
No. Flaming.
Krabik jest. Ładnie.
No dobrze, dobrze. Co dalej? Bluzka żółw.
Bluzka jest.
I żółw.
Żółwik na górze, wow.
Tu. Żółwik.
A na dole jeszcze żółwik.
Żółwik. No dobra.
No, dwa kroki z pięciu zrobiłaś do głównej już.
Łódź. Mewa. No to tak. Mewa. Mm.
Mewa Łódź. Zobacz. Trzeci krok z pięciu zrobiony do głównej.
Tu. <laughs> No dobra, lecimy.
<laughs> Trzymamy kciuki za Kinię.
Foto i delfinek. No to tak, delfinek. <gasps> Mamy dziesięć złotych.
Ale głównej już nie będzie. <laughs>
Poczekajcie. Foto.
Fotodelfin. Tu chyba nic.
Nic.
Jest foto dołożone.
Ale ja się cieszę, już jedną linię mam.
No.
Nutka i ośmiornica.
Mhm.
No to tak, nutkę mamy. Tu jest ośmiornica, jest nutka.
I tu się zadzieje.
Tak i tak. No chyba wszystko. Fajnie, ja już mam Paradiso wygrane. Fala, napój. <clears throat> Tu nie widzę. Jest fala, jest napój.
A na dole
Napój jest.
dołożone coś.
Dobra.
<clears throat>
Jeszcze sporo symboli. Rybka, liść.
No jest tu szansa, że coś się jeszcze podzieje.
Rybka. Mamy kolejną rybkę. Listek jest.
Na dole, no bez, bez.
Bez, bez symbolu. Arbuz, motyl. Tu nie widzę. Mamy arbuzy.
Motyle na górze.
Motylki mamy.
I tu arbuzy.
Tu, tu.
Ładnie, ładnie.
No dobrze.
Szukamy kolejnej.
Co jeszcze? Deska, słoneczko. O, słoneczko. Tu jest deska.
Z prawej też.
Deska.
<clears throat>
Słoneczko.
No i dwa ostatnie.
Dwa ostatnie. Kostka i torba.
Ja już coś widzę.
Naprawdę? <clears throat> Mamy drugą dyszkę. Ale fajnie. Tu ile kostek.
I zobacz, te serduszko na środku przyblokowało kolejną dyszkę.
Tu i torba. Ale mam dwadzieścia. Tam, tam. G G.
Zgadza się?
Tak.
Ja nie wiem.
Zgadza się.
<laughs> Mnie o kontrolne nie pytajcie.
Do wygranych.
No to do wygranych.
No to co? Może milion w keszu.
No to tutaj chyba kapkę oddalimy, tak żeby było widać całą. I ja ci tu na górze przytrzymię.
No.
O, o.
No dobrze, tu szukamy jeszcze cash, worek i safe.
A jakie wygrywające liczby.
I liczb. czterdzieści sześć, dwadzieścia sześć, trzydzieści cztery, trzydzieści jeden, czterdzieści dwa, czternaście.
Okej. Wow, wow, myślałem, że czternastka wjeżdża.
Siedemnastka. trzydzieści siedem.
My mamy czterdzieści dwa.
pięćdziesiąt dwa. czterdzieści siedem, mamy czterdzieści sześć, trzydzieści pięć, zobacz.
Patrz, o jedno, o jedno. dwadzieścia pięć, my mamy dwadzieścia sześć.
dwadzieścia dziewięć.
Tego chcemy szukać.
osiemnaście, trzydzieści osiem, dwadzieścia cztery, Oczko.
Puściła oczko, czy coś da?
trzydzieści sześć, dwanaście, pięćdziesiąt siedem i trzydzieści dziewięć.
Mm, wysoko.
Jeszcze dwa rządki. czterdzieści trzy blisko. dwadzieścia dwa.
Wow.
pięćdziesiąt jeden, pięćdziesiątek nie ma. czterdzieści pięć blisko i trzydzieści trzy blisko. pięćdziesiąt cztery, dwadzieścia siedem, pięćdziesiąt trzy, dwadzieścia trzy i... I nie ma.
pięćdziesiąt pięć kinia. Wzięliśmy dwie ostatnie.
Tak, zobaczymy, co ty wydrapiesz.
Ja wybrałem szóstkę, Kini została ósemeczka. Zobaczymy co w szóstce, ale to na kolejnym odcinku.
I... I...
I gdzie kolejna?
I...
<laughs> Zobaczcie. I nie ma kontrolnych. O matko i córko.
Ja nie wiem, jest i.
Co jest? Jest i.
No.
<laughs> Tego to jeszcze nie grali. Kochanie, masz trzy zdrapki do końca.
Mega. No to mega.
Dobra. Przybliżyć kapkę?
Mega linia z numerkiem czwartym.
Przybliżyć kapkę?
No można.
Może przybliżymy.
O, coś takiego, tak.
Tak, żeby było lepiej widać i szukamy.
No, tu są wisienki, lody.
No już są wiśnie.
Wisienki są. A lody?
Czy będą?
Wiśnie.
Szukamy.
Hmm. Tu mam wiśnie. Lodów nie widzę, widzisz?
Dobrej wiśnie.
Dobra.
To może miały być lody z wiśniami.
Fotomotyl. Ale dobre lody w Krynicy jadłam, słuchajcie, tam była taka cukiernia. Sami robili te lody.
Hmm.
No pychota.
To kilkadziesiąt lat tradycji chyba tam było, nie?
Mhm.
<clears throat>
Motyl i aparat.
Jest motylek.
Motyl. Jest foto. Tu. Tu.
I jeszcze na żółtym.
Proszę. Dobrze.
Fajnie.
Kolejne. Zegar i moneta.
Były.
Tu jak ładnie.
Ładnie.
Tu jest zegar. Proszę.
Ja ci życzę dużo dubletów.
Tu, tu, tu. Moneta. No ładny, ładnie.
Ładna parka, ładna parka się trafiła teraz. Sypie symbolami, sypie.
Tu. Moneta. Zegar.
I chyba wszystko.
Kolejne dwa to cytrynka, łódź.
Mhm, szukamy.
Cytrynka i łódź. Chyba widziałam, ale nie wiem.
Łódeczka będzie, tak, tak, tak.
Łódeczka, no. Jest cytrynka.
O, super, zobacz, przegapiłbym, powiem szczerze.
Tu jest łódeczka.
Mm, moje oko gdzieś umknęło.
I wszystko.
Po jednym.
No to dalej. Piłka i laczki. Laczki to były.
Były.
Piłka, laczki. Laczki są. Tu.
Piłeczka i laczki.
Hmm, chyba, Miśku, tylko laczki będą.
Tu. Ale były i to sporo.
Ale były.
Dobra. Korona i kości. Korona jest.
Jest.
I kości. Tu nie widzę, tu nie ma.
No dobra.
No nie ma.
Lepszy rys niż nic.
Tak, auto, popcorn. Hmm.
Popcorn był.
Autko jest.
No i fajnie.
Autko i popcorn.
Fajnie, jak nie ma pustych przelotów, bo zawsze zdrapka się czyści.
Tu jest.
Zobacz, dublet.
Tu dublet.
Pierwszy dublet chyba, kotek.
No, dobra. Klucz, serduszko.
Połowa za nami chyba. Oj, serduszek było sporo. I dublet.
O!
Drugi.
Klucz, serduszko. Tu mamy kluczyk. Mm. O! Tu i dublecik.
I kolejny dublet.
Dobra.
Pięknie.
No, co dalej? Flaming, biedronka. Szczerze, nie wiem.
Flamingi są.
No tu widzę, dobrze. Flaming i biedroneczka. Tu wszystko. Jeszcze dwa, cztery, sześć, dziesięć jeszcze. Kokos, pióro.
Oj, było sporo.
Pióro też było.
Mhm.
Tu mamy już piórko, kokos, tu. Mm, tu mamy piórko, kokos. No ładnie te dwa symbole, powiem Wam, że super.
Też fajna para, też.
No dobra, lecimy po dwa kolejne. Szminka, żółw.
Żółwia widziałem.
Żółw, szminka. Tu mamy żółwia.
Jest.
Tu.
Jest kolejny. No to szminki zabrakło nam do pary.
Szminki nie ma. No to co tam dalej? Prezent, podkowa.
Były.
Prezent.
Takie pociągnięcie jak, jak skalpelem.
Podkowy to powiem Ci, że
Może zabraknąć, ale sprawdźmy. No.
no nie ma.
<coughs> Przepraszam.
Cztery ostatnie. Cztery. Dzwonek, tęcza.
Dzwonek chyba był.
Dzwonek, tęcza. No dzwonek jest. Dzwonek tu i tu.
I kochani, dwa ostatnie, tak?
Tak? Gwiazdka.
Była.
Sakwa.
Hmm.
Była. Tu.
Jest.
Tu nie ma, tu nie ma.
Gwiazda, sak.
Gwiazdka, diamencik był? Nie. Gwiazdka i sakwa.
No i to by było na tyle?
A bonus? Masz jeszcze bonus.
No wiem.
A, <laughs> osiem dych miała w środku.
Świnka! <laughs> No, różne.
J, H i B.
Nie ma.
Kotek, masz jeszcze dwie zdrapki. No to przedostatnia gra o milion.
No właśnie.
Cała twoja i ja tu chyba znowu pomogę ci.
No, tutaj trzeba znowu oddalić. Tu portfel i korona.
Oddalimy.
Szukamy.
Okej, okej. Tutaj przytrzymamy.
Czego my tu będziemy szukać? dwadzieścia pięć. Piękna liczba.
A mamy.
dwadzieścia cztery. czterdzieści jeden. czterdzieści trzy. trzydzieści osiem i trójeczka. Dobra.
Gra druga. Tu szukamy.
dziewięć. czternaście. dwa. Może symbol. dwadzieścia trzy. czterdzieści siedem. Dyszka. <laughs> No to tu dwadzieścia dziewięć.
Blisko. Gra trzecia.
osiem. A my mamy Bonda w ogóle. Z numerem siedem.
To ano właśnie, nie powiedzieliśmy chyba. <laughs> Wow, chciałem dzwonić.
dwadzieścia osiem.
Mamy portfel, jest wygrana.
Mamy portfel!
Pięknie.
Ale fajnie, no i super.
Bondzik wygrany, a jeszcze dwie gry.
Dziewiętnastka. Siedemnastka. Trzydzieści siedem. Mamy drugi portfel, ale fajnie.
Ale sypie, ale sypie, pięknie.
Szesnaście.
I trzynastka, super.
No dobra.
A w piątej grze?
Piąteczki szukamy.
Zdrapkę trzeba wierzyć do końca.
Trzydzieści pięć. Osiemnaście. Siedem jak numer zdrapki. Dwadzieścia siedem.
Hmm. Myślałem, że będzie trzeci portfel.
Haha, dobra.
Kochani, no to masz dwa portfele.
Ale właśnie.
Łatwo je znaleźć, nie? Nie, nie gubimy się, że szukamy wygranych. dwadzieścia i dwadzieścia.
Cztery dyszki.
Pięknie. Trzy razy F.
No to ja już mam sześćdziesiąt. A jeszcze la creme de la creme.
Brawo. A jak tutaj ci sypnie symbolami, no to normalnie.
Czternastka.
Magnifique.
No to chyba przybliżymy troszeczkę.
Przybliżamy i lecimy z grubą rybą.
Dobra, lecimy. Dobra, planeta. Kask. Zamek. Mamy podkowę.
Ale odcinek piękny, misiu.
Oj, pięknie. Luneta. Trefl. Okulary.
No życzę ci tak jak na live'ie, że mieliśmy po kilka podków w zdrapce.
Burger. Gitara. Szalik. Naszyjnik. Kompas. Bęben. Aparat. Diament. Klaps.
Pszczoła. Muffin. Kolczyki. Astronauta. Piesek. Ciastka. Kawusia. Śliwka. Worek. Mikrofon.
Może jeszcze podkowa, kto wie.
Kwiatek.
Jeszcze jest szansa.
Pizza. Dzwonek.
O, balonik!
I balony. Bonus.
Słońce chyba.
Słońce to tak. No dobra.
<laughs> Kochani, ale wracamy. Czwartym symbolem, wygrany, który tutaj był, wygrana podkowa.
Słuchajcie. Mamy podkowę piękną tu. O. Dobra. A pod podkową? Trzy dyszki.
Brawo, misia!
No to kochani, ja mam piękny, znowu mam na pomnożenie, powiem wam.
Piękny wynik dzisiaj. Piękny wynik. G G, good game.
Jest G, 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 G.
Trzy razy G, ale wynik.
No to super, ja się cieszę, słuchajcie. Trzy dyszki.
Mega. Wiesz, te, te największe zdrapki ładnie oddały.
Tu mamy czterdzieści, to jest
Dwa portfele zobaczyć w zdrapce.
siedemdziesiąt i dwa, dziewięćdziesiąt.
I dziewięć dyszek.
Pięknie!
Piątka. Kochani, piękny wynik.
Można się bawić dalej, szukać głównych.
Tak jest, szukamy pięknych zdrapeczek, a że jutro gdzieś się wybieramy, no to będą zdrapki z wyjazdu.
O tak.
Kochani, pozdrawiamy cieplutko.
Życzymy Wam pięknego dnia, dużo uśmiechu i co? Widzimy się na kolejnych odcinkach.
Do jutra. Pa, pa!
Pa, pa!